Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek. E, Sprawdzamy samochód. Auto w teorii bardzo zadbane. Tutaj na pierwszy rzut oka, z tego co właściciel i mi opowiedział i co wymieniał, bardzo wiele rzeczy jest wymienionych. Tutaj nawet e, zrobił taką tabelkę e, i mamy tutaj podzieloną tą tabelkę na co jest do zrobienia, usługa numer jeden, usługa numer dwa, usługa numer trzy, usługa numer cztery do zrobienia w innym terminie. Dodatkowo mamy tutaj dodatkowe uwagi i wynik, uzupełnienie mechanika, wycenę i tak dalej. No to już jest inna inszość, bo na razie nie wiemy, co wyceniać. I tutaj jeszcze takie są ciekawostki. E, może przeczytam w ogóle, co jest do naprawy. Opis usługi. Pomiary. Pomiar kompresji oraz ciśnienia olejów na samym początku. Następny krok. Dokładny przegląd. Pełna diagnostyka mechaniczna i komputerowa samochodu wraz ze skasowaniem ewentualnych błędów plus wydrukowanie raportu. Na, i tutaj mamy pod spodem. Proszę o telefon, jeśli wyjdą jakieś nieprawidłości. Tutaj są w dodatkowych usługach. Usługa numer trzy. Pełny serwis olejowy. Wymiana oleju wraz z czyszczeniem miski olejowej, smoka pompy olejowej oraz przepływomierza. Klient dostarcza pięć litrów oleju, tak dalej, tak dalej, płukanka i tak dalej. Usługa numer cztery. Układ chłodniczy. Wymiana płynu chłodniczego, płukanie układu chłodzenia oraz sprawdzenie nagrzewnicy, słabo grzeje w zimie. Klient dostarcza czyszczeń, oczyszczacz chłodnicy, Liqui Moly oraz łącznie sześć i pół litra płynu do chłodnicy, pięć plus dwa litry koncentratu, aby obniżyć temperaturę krzepnięcia do zalecanych dwudziestu sześciu do trzydziestu stopni. I do zrobienia w innym terminie geometria kół, rozrząd, układ dolotowy. I tak, tutaj mamy jeszcze taką tabelkę ciekawostki. Samochód Renault Megane trzy. Przepraszam, jak będę tutaj e, zatrzymał się przy czytaniu, ale kamera mi momentami nie łapie ostrości. E, samochód Renault Megane trzy, rocznik dwa dziewięć, z silnikiem jeden pięć D C I, sześćdziesiąt sześć K W, oryginalnie bez D P F. Tankowany jedynie na stacji Shell, paliwo diesel fuel, olej silnikowy wymieniany co dziesięć do dwunastu tysięcy, geometria kół robiona sześć miesięcy temu. Ostatni serwis olejowy, płukanka, wymiana oleju i filtra około miesiąc temu, czyli w tym czasie zrobione około pięćset kilometrów. Obecnie wlany Manol pięć W czterdzieści Extreme. Poprzedni właściciel jeździł na Elf Evolution Fueltech F E pięć W trzydzieści. Historia serwisów z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli y, mamy teraz też rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, ostatni dzień, jak tutaj widzicie, y, miesiąca. I w tym czasie było robione tak, w styczniu wymienione klocki, tarcze, yy, wymienione tarcze i klocki hamulcowe, tylnia oś, płyn hamulcowy wraz z odpowietrzaniem układu.
Luty. Wymiana wszystkich filtrów olejowych kabiny powietrza oraz paliwa. Wymiana rozrusznika na nowy Valeo, naprawa hamulca ręcznego, wymiana dwóch sprężyn na osi tylnej oraz dynamiczne czyszczenie wtryskiwaczy. Tutaj przypatrzcie się na to, wymiana dwóch sprężyn na osi tylnej oraz dynamiczne czyszczenie wtryskiwaczy. Bardziej chodzi mi o to, wymiana dwóch sprężyn tyln-, na osi tylnej. I teraz przejdziemy do samochodu i będziemy robić po kolei sprawdzenie takiego e, samochodu i powiem Wam, e, dlaczego odradzam w tym momencie naprawy tego samochodu, bo oczywiście to, co jest na kartce, możemy wszystko zrobić, wyniesie to, e, wyniesie to jakąś kwotę pieniędzy, niemałą. Natomiast w dalszej części filmu dowiecie się, dlaczego będę zaraz dzwonił do właściciela i przedstawię mu kilka faktów i spróbuję go przekonać, aby tę pracę wykonywać wszystko w punkcie tutaj do zrobienia w innym terminie, czyli geometria kół, rozrząd, układ dolotowy. Dobra, przechodzimy do auta. I tak, jesteśmy już tutaj pod samochodem, osłona została ściągnięta. Widać, że olej był faktycznie niedawno wymieniany. Tutaj jakieś przepocenie było zmyte. I zacznijmy może od wymiany tej olej, tego oleju. Dlaczego nie będziemy teraz wymieniać oleju? Dlaczego nie będziemy ściągać miski? Dlaczego nie będziemy czyścić miski smoka? I dlaczego nie będziemy e, czyścić pompy oleju, ewentualnie weryfikować, w jakim jest stanie? Ponieważ, popatrzcie tutaj, mam nadzieję, że będzie dobrze widać, widzicie? Mamy wyciek z wału tutaj, simmering puszcza i żeby to zrobić, trzeba będzie wymienić od razu rozrząd. Żeby to zdemontować, trzeba też od razu zdemontować rozrząd. Jak będziemy mieli zdemontowany rozrząd, zdemontujemy sobie miskę, zdemontujemy sobie pompę oleju, poweryfikujemy wszystko. Tak samo, tak jak mamy, tak jak mamy płyn chłodniczy. Teraz możemy to wszystko wyczyścić, wypłukać, nagrzewnicę pewnie najrozsądniej wymienić. Natomiast do rozrządu tutaj, do wymiany pompy wody też musimy zlać płyn chłodniczy. Także wydaje mi się, że na teraz ta robota bez sensu. Dodatkowych rzeczy, które tutaj znalazłem, to tutaj mamy simmering, uszczelniacz półosi z lewej strony, który też e, cieknie. Co do mierzenia, co do mierzenia kompresji i co do, i co do tej dynamicznej, do tego dynamicznego czyszczenia wtryskiwaczy. Zalecałbym tutaj tak, nie wiadomo kiedy były świece demontowane, może się urwać, tego oczywiście nie chcemy, natomiast No musimy odkręcić, żeby sprawdzić. Wtryski, żeby sprawdzić, żeby być pewnym, musimy je zdemontować, wysłać do zaprzyjaźnionego serwisu, który się tym zajmuje, który nam rzetelnie sprawdzi te wtryskiwacze i więcej coś na ich temat się dowiemy. Jak pracują, czy są sprawne, czy niesprawne, czy można na nich jeździć, czy wymagają jakiejś regeneracji. Tutaj przy okazji demontażu, czyli tego rozrządu, będziemy mieć zdemontowany pasek osprzętu i możemy sprawdzić cały osprzęt. Mam podejrzenia, że w tym osprzęcie coś tam słychać, więc coś pewnie tam w tym osprzęcie na pewno wyjdzie. I tutaj z tych punktów poprzednich widzicie, że wszystko nam się zamyka do tego punktu ostatniego, która jest wymiana rozrządu. No bo bez sensu teraz tutaj demontować to wszystko i za jakiś czas, czyli za miesiąc, dwa, tym bardziej, że tutaj jest wyciek, tym bardziej, mm, tym bardziej, tym bardziej, tym bardziej bez sensu to robić i dwa razy za tą samą pracę płacić. Przechodzimy do punktu tylniego, do, do punktu następnego, do tyłu auta. I tak, tutaj było, nie w ciekawostkach, tylko w historii, że hamulec był naprawiany. Jak najbardziej widać, że to są klocki tarcze nowe. Sprężynka jest nowa, być może nawet i cały zacisk. Nie wiem, ile temu to dokładnie było robione. Jest tutaj napisane. W styczniu, w styczniu, w styczniu. Wymienione tarcze i klocki hamulcowe. Oś plus płyn i tak dalej, i tak dalej. Czyli w styczniu tutaj było to naprawiane. Widać, że tutaj jest to wszystko nowe z lewej, jak i z prawej strony. Tutaj widać sprężynka nowa, być może też, tak jak mówię, nowy zacisk. Tutaj nie wiem, co się wydarzyło. Może właściciel, jak będzie dzwonił, to powie mi, o co tutaj chodzi z tej strony, jak i z tej. I tak, taki punkt, który tutaj jest tak najbardziej mm, zaskoczył mnie, to tutaj jest e, luty. Tak, czekajcie, luty, muszę sobie przeczytać. O, luty, widzicie? Luty. Wymiana wszystkich filtrów olejowych kabiny powietrza oraz paliwa, wymiana rozrusznika, rozrusznik widziałem, tam jest świeży, naprawa hamulca i wymiana dwóch sprężyn na osi tylnej. Tutaj mamy oś tylną i sprężyny, popatrzcie. U góry brakuje kawałka zwoja. Na pewno od lutego nie zgniło tak aż to. Tutaj mamy korozję. Widzicie? Na pewno te sprężyny są niewymieniane. A może powiem na pewno na dziewięćdziesiąt dziewięć procent z jednej, jak i z drugiej strony. Popatrzcie, tutaj też jest sprężyna stara, całkiem skorodowana i prawdopodobnie od dołu też brakuje Kawałka tej sprężyny u góry jest już też mocno przegnita. Także tutaj ten punkt musi sobie właściciel zweryfikować z warsztatem, który to wykonywał, bo jak widzicie, sprężyny są stare. E, może jakieś nieporozumienie między nimi zaszło, może mają, mieli wymieniać, nie wiem. W każdym razie widzicie, jak jest napisane. E, I tutaj dodatkowo chyba jakaś z tyłu była kolizja, bo popatrzcie, tutaj coś jest poklejone. Tu, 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 tu. I tutaj też jest wbity róg tej tak zwanej wanny, tej podłogi. Też jest tutaj wbity i też tędy może się woda dostawać, więc trzeba było to zweryfikować, czy tam wszystko jest suche. Z dodatkowych moich tutaj spostrzeżeń to tutaj mamy te tulejki w belce wyobrywane z jednej, jak i z drugiej strony. Nie wiem, czy tak widać. Tak może być nie widać. A, wyostrzymy. O. Przybliżymy. Widzicie? O. Także nie jest mi tutaj pisane bawienie się, broń Boże, w detektywa. Nie będziemy nikogo oceniać, bo nie my płaciliśmy za fakturę wcześniejszą, nie my tutaj wymienialiśmy, nie my ustalaliśmy tutaj z właścicielem. Poprosił właściciel o sprawdzenie tego wszystkiego, więc weryfikujemy to. No i teraz zadzwonimy, przedstawimy naszą listę, co tutaj się dzieje i nasz plan na naprawę tego auta, tak żeby było to logiczne, a nie tylko robić, żeby robić, a ktoś przecież za to musi zapłacić. Także w tym odcinku to już wszystko. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tych tylnych sprężynach. Dzięki, pozdrawiam, cześć.